Cześć, siemanko, z tej strony SquiDo, odcinek 171 dziennika z Minecraft w sezonie drugim. Mam za bardzo wiele pomysłów, więc jesteśmy sobie w bazie i się tutaj będziemy nudzić, nie robić nic ciekawego i w ogóle nie warto jest oglądać tego odcinka. A więc jeżeli ktoś może go sobie wyłączyć, natomiast jeżeli ktoś życzy sobie zostać, no to może również też zostać. I taki dzisiaj będzie, nie wiem, czy wyjdę z delty w ogóle dzisiaj, nie? On tak się będzie kręcić w koło i wszystkie te itemy rozrzucać do skrzyń. To jest cel na odcinek dzisiejszy. Powoli robi mi się coraz więcej tutaj różnego rodzaju surowców, więc jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Nawet dumny jestem. Jestem dumny ze swoich po prostu tutaj możliwości w tym oto świecie, w tej bazie. W tej bazie, której mogę mieć tu wszystko. Mogę mieć tu każdą jedną rzecz, która po prostu coś zmieni w moim życiu i nie tylko, no. Się <laughs> troszkę, no tak rozgadałem w czymś, cokolwiek. O nie, wiadomość do mnie. Przepraszam. <laughs> Tak najmocniej. Tutaj jakieś szkła mamy. Niedługo zabraknie miejsca na szkło. Trzeba uważać, żeby nie zrobić go za dużo, bo za dużo też nie jest dobrze. Dalej mamy różne inne, ziemi nie mam, różne inne bloki, półbloki może najpierw, czyli to. Aha, ale jest jeszcze nether, nie? Co, płotki z netherowej cegły to mam dać, no właśnie gdzie? Nie no, dobra, dobrze, niech tak zostanie. Bo znowu wszystkie drewniane płotki to bym dawał tutaj, nie? No i to jest w tym wszystkim taki malutki, aczkolwiek znaczący szczegół, który tam trzeba dbać o niego, żeby się nic z tym nie stało. Dobra, tu już mamy same jakieś tam dropy i w ogóle. No rośliny, myślę, czy sadzonki. Sadzonki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tyle. Rośliny to mamy to raz i dwa. I ziemniaki. A jabłka to są już żywnością, tak sądzę, nie? Kurde, gdzie ja to mam? Czasami się nie potrafię odnaleźć w tym wszystkim. Ale no, staram się dawać sobie radę. No i na koniec jeszcze mi zostały prażone refrenusy, to do tych materiałów przetworzonych i tak dalej. To mi najbardziej pasuje tu. Tak, bo to jest trochę jak kartki na przykład, nie? A kartki swoją drogą to ja mam chyba w śmieciach. Czy nie?
Nie, tu mam kartki. Ale na przykład książki mam tu. Nie wiedzieć czemu, bo książki są też takim półproduktem. No, można to za to uznać. Jest właśnie taki półprodukt. Więc bardziej się tutaj kwalifikują. A kryształ endu to się on tutaj nie kwalifikuje za bardzo. Do tej kategorii on się kwalifikuje do... Do tej kategorii niech będzie, nie? Bardziej mi pasuje. To jest właśnie tutaj taki dylemat właśnie odwieczny, żeby wszystko trafić idealnie z dopasowaniem wszystkiego. No tak nigdy nie będzie. A dzisiaj będzie tak. To otwieramy, otwieramy to i otwieramy to. Puszka Pandory została otworzona, otwarta. Otwarta chyba się mówi, no. Chyba tak i tak. Teraz będzie troszkę no, niezręcznie, bo zamierzam całe te pochodnie tutaj zniszczyć. I w ogóle nie będzie światła. Będzie jedno źródło światła, zobaczcie. Będzie takie źródło światła, a poza tym trzymam w łapce. Nie zmienia to faktu, że jest potwornie, koszmarnie ciemno. Raz, dwa, trzy, cztery. I na piątym. Dobra. Spróbujemy tak. Zobaczymy, czy to będzie dobrze działać. Okej, jest chyba dobrze. Nice. Mamy to. Z tej strony jest dobrze. Teraz tak, z tej strony będzie trochę wyzwanie, żeby to zrobić, ale zrobimy. Bo tam nie mam dokładnie określone tylko miejsca. Jak tutaj sobie mogę ładnie policzyć po kratkach od ten boksa, czyli od skrzynki, no to jest bardzo łatwo. A tutaj jest i zupełnie inaczej. I teraz tak. Skoro tutaj, tu jest środek. Dajmy sobie tutaj na środku crafting. O. I teraz tak, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery bloki. Tutaj też są cztery bloki, a więc prosty wniosek logiczny, że tutaj też muszą być cztery bloki i musi to być tu. Nawet w sumie dobrze, że tu. Ojej. O, nie wiem, czy to nie będzie problem. Zobaczymy zaraz zresztą. Czy to nie będzie problem jakoś tak ładnie, elegancko. O, tak. Widzę, że się nie pali. O, czyli chyba to nie jest problem.
Nie, nie. Zły wagonik, zły. Dogonię go. Ja go tam... Dobra, nie dogonię go. A to był błąd. Kurde, do góry to nie ma jak to gonić. No nie ma szans, no nie. Jakbym się nie starał, on już jest tam daleko. Puh, puh, tam, no. Także sorry, będę musiał wracać pieszo stąd, ale kontynuujemy tam przygodę i tutaj powinienem też coś zrobić, nie? Tutaj jakieś pochodnie chociaż, nie? Chociaż. No, lepiej. A tutaj też wrzucimy jeszcze jedną. Pochodni nigdy nie jest za wiele. Chociaż tutaj pochodni to nie będzie. Natomiast tak, fakt jest taki, że to nie wpływa. Nie wpływa na funkcjonowanie po prostu tego, na czym mi tak bardzo zależało, więc jest elegancko. No i jest elegancko, no i tyle. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i raz. Okej. No, coś tam zrobiłem, nie? Teraz trzeba to tak jakoś ładnie, nie wiem, zrobić, nie? No, jakim kolorem? Kolorem, czy drewnem, czy czym? Czy może jakimś wzorem, blokiem? No, tu można tutaj dużo, dużo takich rzeczy wysnuć, na przykład kwarcem, o. Akurat kwarcu mi wystarczy. Zamiast żelaza na przykład, to kwarc. Ups, tutaj się troszkę coś popsuło. Jestem świadkiem. No cóż, niestety starałem się to naprawić, ale mi jednak nie wyszło. Au! Jeszcze to boli, nie? Dobra. Naprawione. Jak to teraz wygląda? No jest lepiej, ale no, kurczę, do końca to mi się to nie podoba. I już wam powiem dlaczego. Chwila. Chyba wiem. Chyba dlatego. Chyba coś tu jest na rzeczy. I trzeba więcej bloków. Bloki, pół bloki. O, pół bloki też są blokami. Nie zapominaj o nich.
A swoją drogą, jeżeli macie jakieś pomysły w komentarzach, to piszcie. No. Piszcie tam, nie przejmujcie się i tyle. I zastanawiam, czy tutaj jeszcze nie zrobić takiego trzeciego kręgu. A zastanawia mnie to, gdzie ja dam skrzynkę endu. Też to jest temat dosyć do rozgryzienia. O, może nawet lepiej. I teraz tak. Nie chcę przesadzić. Nie. Nie. Coś tu ewidentnie jest źle. Gdybym ja wiedział co. Nie mam pojęcia. Z takiej perspektywy trzeba na to spojrzeć. Ten cały kwarc jest tu źle. On tu nie pasuje do środka po prostu, ten biały. O, troszeczkę już lepiej. Teraz tak, pomyśl nad tym, jaki inny blok by tutaj wrzucić. <laughs> O. A ja słyszałem jeszcze, że można z tego robić cegły. Tylko właśnie cegły na podłogę to nie za bardzo. Piasek, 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 piasek. Piasek, piasek. Albo szkło. Albo szkło. Ha. O. Dodamy i będzie git, tak? Nie do końca. Też to nie jest takie proste, jak mogłoby się tam wydawać.
Tutaj powinna być jednolita podłoga i moim zdaniem tak, będzie trochę może hejtów w komentarzach, ale to jest moje zdanie, że jednolita podłoga jest najlepsza. Kurde, po co ja to wszystko wycinałem w takim razie? A to może zostać. Chociaż chciałem tylko zrobić oświetlenie. Nie planowałem tego. Dobra. Tak jest najładniej. I teraz tak, podstawowy problem to jest ta skrzynia endu, która gdzieś powinna się znaleźć, ale nie wiadomo gdzie. Może tutaj. O. Tutaj mamy te koleje. I to po drugiej stronie będziemy mieć skrzynię endu. A w niej też są jakieś rzeczy. Kto by się spodziewał? To są strzały i kości i nie wiem co tam jeszcze mi przyszło do głowy. Strzały i kości. Jeszcze jedno muszę zobaczyć, bo nie pamiętam. Okej. Dobra. Nic z tego nie wyszło ostatecznie. Mamy takie lampy. Właśnie, może by je tak zrobić. Byłoby to nieco ładniejsze. A nie. Nie chce mi się pracować z niczym, nie? Tropikalne drewno. Dużo mam tego tropikalnego. O dziwo.
Nie wiem już, czy coś tu zmieniać, czy nie. Czy w ogóle ten środek jest tu potrzebny? Nie. Środek był tutaj niepotrzebny. Teraz najważniejsze też pytanie, znaczy ważne również. Nie najważniejsze, ale również też ważne, gdzie damy to? Może tak. O. Chyba nie jest źle. Ewentualnie tak. Chyba nikt się nie obrazi. No. A w ogóle najlepsze by było, o, zamiast tego bloku tutaj dać crafting. To już w ogóle byłby hit. No, bo by się zatrzymywał wagonik na craftingu. Może. No może. Nic się złego nie stanie. Teraz tak, strzały. Strzały sobie wrzucimy, kości sobie wrzucimy. Fajnie, że to mam blisko. Rośliny sobie wrzucimy. Wrzucimy sobie bloki najróżniejsze. Bloki, ojej, ale tego tu jest. Drewno, znaczy deski, deski to są głównie. Ale też, nie, no nie ma drewna, same deski to były. Pół bloczki i kamyczki. Także trochę się tego nazbierało, ale ostatecznie dałem sobie radę. Żadnego tutaj wzorku nie zostawiłem i no i jest czysto. Nie wiem, tutaj chyba nie trzeba tej pochodni. A! To mogłem schować, bo to mi się jeszcze może przydać. Także no, dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Home Sweet Home Delta, jak widać, jest już napis gotowy. Do zobaczenia w kolejnych tam odcinkach, seriach, sezonach. Trzymajcie się, pozdrawiam was, na razie, pa i cześć.